Cześć kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Wróciliśmy już do takiej, wiecie, rutyny naszej rzeczywistości. Myślę, że potrzebowałam ten tydzień pracy, żeby gdzie zapomnieć o wakacjach i o tym smutku, że musieliśmy wrócić i że już tam jesteśmy. I do tego robiłam jeszcze jeden dzień ekstra pracy, więc tak już wróciliśmy do normalnej naszej rutyny. Pogoda jest kiepska, dosłownie pierwszego września Wiedzia, wiedziała pogoda, co robi i już koniec lata, także od pierwszego września nie widziałam słońca za bardzo, e, więc jest codziennie tak szaro. Schowaliśmy już jacuzzi, bo już raczej nie będziemy <laughs> korzystać, już przygotowujemy się na jesień. Nie narzekam bardzo, bo było gorące lato i mi wiecznie było ciepło, a wiecie, wieczorki pod kocem z książką to jest coś. Także nie narzekam, ale myślę, że lato już się skończyło. <laughs> Myślę, że dzisiaj będzie taki dzień bardziej domowy. Muszę sobie troszkę ogarnąć dom. Chciałam go tak, wiecie, porządnie wysprzątać, wysprzątać łazienki przede wszystkim i tak ogarnąć. Wczoraj tak dosłownie akurat ogarnęłam, przyszła paczka z Polski, więc super, mogłam sobie wszystko rozłożyć, bo oczywiście wszystkie ciuszki przyjechały czyściutkie od mojej mamy, więc tylko porozkładałam wszystko po szafach. Ale będę Wam chciała pokazać, co kupiłam w Polsce właśnie z raczej nie kosmetycznych rzeczy, dosłownie kilka kosmetyków, których nie widzieliście, bo pokazywałam Wam na bieżąco we vloga, we vlogach z Polski, co kupowałam, ale jeszcze kilka fajnych rzeczy mam. Ale głównie chciałam pokazać fajne ciuszki, jakie kupiłam, e, także zaraz Wam to pokażę. Ale jeszcze czas na kawkę. Dawno nie piłam tej smakowej, więc sobie zrobię tą Buttercream Coffee. Uwielbiam smak tej kawy, tak mi przypomina tę sodę z Harry'ego Pottera. Um, a w ogóle widziałam, że już się pojawiły Pumpkin Spice Latte w Starbucksie, także na pewno już niedługo się napiję. Ubóstwiam, absolutnie ubóstwiam ten smak. Także e, dajcie znać, czy też lubicie, czy nie bardzo, ale dla mnie to jest po prostu jesień w kubku.
Have a nice day, everybody. Tesco mango.
Dla mamy kawa, a dla Liama mango, bo poprosił. Liam bardzo lubi mango. Liam! Thank you.
Juicy mango.
Teraz Wam pokażę, co mi się udało fajnego kupić. E, sukienka, którą widzieliście, tak szybko Wam pierwsze dwie sukienki pokażę, bo widzieliście je na vlogach i na Instagramie. E, pierwsza jest z Laurelli, to nawet miałam na sobie w ostatnim chyba filmiku. Pięknie wykończona tutaj falbanką na ramieniu, w taką krateczkę, taką błękitną, błękitno-białą. E, I ona jest w literę A.
Z takich trzech części. Jest cudowna, absolutnie cudowna, przewiewna, niesamowicie jest niewygodnie. Ja właśnie w niej leciałam z powrotem do Polski, było mi tak mega wygodnie. Ja lubię takie właśnie luźne sukienki, ale jest absolutnie przepiękna, jest super materiał, uwielbiam w ogóle ciuchy z Laurelli. Tak się zastanawiałam właśnie, ile już tego mam, ale mam już sześć sukienek, dwie bluzki i sweter. Także jak widzicie, lubię tą firmę. A teraz są e, mega wyprzedaże letnie, bo już się kolekcja jesienna zbliża. E, tą już kupiłam na wyprzedaży, bo już była na jakiejś tam przecenie, teraz jest na jeszcze większej, tylko wiadomo, z, numer, z rozmiarówką trzeba sobie trafić, czy jeszcze jest w waszym rozmiarze. Bo chciałam już taką niebieską jedną, ale już niestety nie ma mojego rozmiaru. E, ale też zamówiłam jeszcze jedną sukienkę, która niestety nie zdążyła dojść i nawet na e, właśnie na wysyłkę do paczki, bo chyba zamówiłam jakoś w czwartek, Um, a dopiero wysłali ją przedwczoraj, więc ponad tydzień zajęło. Ja rozumiem, że duże wyprzedaże, bo naprawdę zrobili dużą wyprzedaż. No ale trochę mm, czekałam na wysyłkę, więc jeszcze nawet nie doszła do mojej mamy. Więc pewnie dopiero w paczce, e, wiecie, świątecznej przyjdzie do mnie. E, zamówiłam sukienkę i w ogóle bransoletkę, a bo też kupiłam sobie bransoletkę taką sznureczkową z Lil, Lilou, tak się ta firma nazywa, z gwiazdeczką, taka szara. I właśnie też mieli, nawet nie wiedziałam, Laurella miała taką różową z, tam jest taki um, ich logo i coś jeszcze na niej było. I też na jakiejś wyprzedaży chyba za dwadzieścia dziewięć złotych kupiłam. E, także domówiłam jeszcze drugą bransoletkę. E, ostatnio lubię te sznureczkowe właśnie, ale tą... W tej w ogóle śpię, bo to jest taki zwykły sznureczek, a tą z Ted Bakera ściągam na noc, bo mi trochę przeszkadza, bo jest taka cięższa, ma te kuleczki i tak dalej. No, ale wracając do sukienek, polecam zaglądać na, do Laurelli, bo mają super materiały i teraz są mega wyprzedaże letnich sukienek, także jeszcze jedna sukienka do mnie idzie, ale ta jest po prostu cudowna, więc polecam, jeżeli lubicie takie sukienki w literę A, bo chyba jeszcze są rozmiary do tej akurat sukienki. Jak coś to wam, jeżeli cośkolwiek znajdę, co jeszcze jest w sprzedaży, to wam podlinkuję na dole. No i druga sukienka to jest, to jest sukienka z Pepco, którą poprosiłam moją mamę, żeby mi kupiła już właśnie długo przed przyjazdem. Jest fajnie, bo to jest ta, wiecie, rozciągliwa tutaj na biuście, więc jest wygodnie, mega, mega długa do samej ziemi, z rozcięciem z boku. E, I właśnie takie ładne rękawki, można je, wiecie, normalnie albo sobie ściągnąć. E, super, bardzo wygodna też, widzieliście mnie na YouTubie i na moim Instagramie już w tej sukience, więc bardzo się cieszę, że udało się mojej mamie ją znaleźć, bo pisały do mnie dziewczyny, gdzie ją dorwałam, no ale to już było dawno temu i niestety nie ma już ich. W ogóle to jak byliśmy w Pepco, myślałam, że się bardziej obłowię w ogóle w, za w zakupach, ale jakoś tak chyba zdrowy rozsądek wygrał, że nie wszystko potrzebowałam, zwłaszcza kosmetyki. Jak mam, wiecie, pięć balsamów, to bez sensu dokupować Kolejne pięć, zwłaszcza że teraz fluffa mamy dostępnego. Um, ale jakoś tak nie obłowiłam się mega bardzo, ale kilka <laughs> fajnych rzeczy mam. Ale właśnie w Pepco fajną macie tam serię sportową. Moja siostra miała takie super shorty, takie dwuczęściowe, wiecie, jak, trochę jak kolarki i na to takie luźniejsze, ale już nie było mojego rozmiaru, bo mi sobie wzięła jeszcze takie shorty. No, ale no teraz jak byłam, to już mi się nic nie podobało, ale ta sukienka jest śliczna, ona chyba kosztowała siedemdziesiąt dziewięć złotych, o ile dobrze pamiętam. E, następnie sweter. E, kupiłam dwa długie swetry, to też zamówiłam, zanim jeszcze przyleciałam do Polski. To jedyne, co mi się udało sama sobie kupić, to co zamawiałam online, bo za całą resztę płaciła moja rodzina, bo nie pozwolili mi za nic płacić. E, także to mi się <laughs> udało, bo zamawiałam online. E, I historia z tym swetrem jest taka, że koleżanka z pracy kiedyś przyszła w tym swetrze i tak nam się spodobał, mnie i takiej Sylwii. E, kolor tego swetra, w ogóle nie mam takiego, nie mam jeden od mojej mamy, ale takich grubych swetrów zamiast kurtki, zwłaszcza mi teraz, wiecie, już z tym tak, zakładać kurtkę jest mi niewygodnie, a taki sweter byłby super. E, I właśnie zapytałyśmy się, gdzie kupiła, a ona mówi, że w Reserved, ale rok temu. Ale na wypadek sprawdziłyśmy i znalazłyśmy te swetry w Anglii, są już wyprzedane, bo też znalazłam, ale już są dawno wyprzedane, a w Polsce były jeszcze, więc kupiłyśmy, znaczy kupiłam sobie i Sylwii, um, dla Sylwii też, więc jeszcze muszę jej zawieźć. Taki kolor, no jest obłędny po prostu, jest mega ciężki w ogóle, długi, on mi sięga aż po kolana. E, to są te takie, wiecie, zakładane bez guzików, bez niczego. Więc przód jest taki, tutaj widzicie? No i tak się fajnie zakłada, wywija się tutaj pod szyją. Boże, jest absolutnie obłędny. Jeżeli jeszcze jest dostępny, to Wam e, dam namiar. Bałam się troszeczkę, bo nie było L-ki, wzięłam M-kę, ale on jest bardzo duży, więc e, patrzcie na rozmiary, bo może akurat. E, właśnie nie wiem, czy ta S-ka nie będzie za duża na Sylwię, bo Sylwia jest drobna, ale to jest taki gruby sweter, więc opatulimy się i będzie super. Jezu, no po prostu jestem zakochana, tyle myśmy się naszukały tego swetra, że sobie nie wyobrażacie. Piękny, no po prostu piękny jest i jest taki ciężki. I on chyba kosztował sto trzydzieści dziewięć albo sto dziewiętnaście, może sto trzydzieści dziewięć. Um, także jest cudny, polecam. E, a drugi, bo też mi się spodobał, jak jeszcze zanim ten zamówiłam. E, i mojej mamie się tak spodobał, że też sobie zamówiła. Jest w takim kolorze. Też taki pleciony, tylko ten jest dużo lżejszy, ale wciąż taki jest gruby, ale nie taki ciężki. Tamten jest mega ciężki, a ten już nie. I też taki bardzo prosty, po prostu taki, po prostu taki. Tamten ma tak dużo szerszy ten pasek. Tamten ma boczne kieszenie w ogóle, a ten ma takie, wiecie, od góry.
I ten jest, a chyba takiej samej długości, tylko widać, że już jest go tak jakby mniej, jest taki lżejszy, a ten jest taki, wiecie, taki na zimny, bardzo zimny dzień, myślę, że spokojnie zamiast kurtki. Przepiękny. Jak ja go kupowałam, to był za sto dziewiętnaście i moja mama też go jeszcze kupiła za sto dziewiętnaście, um, a już chwilę później był za sto trzydzieści dziewięć, bo chyba, wiecie, sezon idzie i podrożało wszystko. Um, ale jest, no jest piękny, jestem taka zachwycona, więc cieszę się, jesień idzie pełną gębą, więc e, mam sweterki, żeby, żeby nie zmarzło, chociaż mi jest wciąż ciepło, ale wiecie, no w krótkich rękawku już chodzić raczej nie będę. Widzieliście, że wstąpiliśmy do Mohito i spodobała mi się bardzo taka mała torebeczka. E, bardzo chciałam na takim grubym właśnie pasku. Taką. E, bo mam z taki, ja nie mam dużo torebek i z takich małych mam tylko w sumie jedną tego korsa różowego, a on nie zawsze mi pasuje, a to jest jeszcze przy takiej, um, przy takiej pogodzie jakoś tak takiego bardzo, ja mam, to jest taki, wiecie, rażący różowy. E, chciałam coś takiego bardziej w spokojnym kolorze i tam się od razu spodobała, jak ją tylko zobaczyłam. Tu ma taki biały pasek, ma dwie osobne kieszonki i właśnie taki gruby pasek. To jest napisane Fearless Soul, Be Brave. I to w sumie torebka jest chyba czarna, znaczy jest czarna, a to się wydaje czasami czarne, czasami granatowe. Więc sama nie wiem, jaki to jest do końca kolor, ale chyba nie, chyba czarny jednak, bo w sklepie naprawdę wyglądał granatowy. I super właśnie tak, wiecie, przerzucić, tak jak zdarza mi się, zdarza mi się wychodzić z domu tylko, wiecie, z portfelem i kluczami do samochodu. Nie zawsze mam milion rzeczy dla Liama, więc takie małe torebeczki też mi się przydają. A ona jest przepiękna, to jest tylko napis Mohito Accessories. I ona kosztowała dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I chciałam sobie kupić, no ale siostra mi nie pozwoliła, więc to jest prezent od siostry. Dziękuję, siostra jest przepiękna. Nie wiem, skąd wiedziałaś, że taką torebkę chciałam. Nie wiem, nie wiem skąd. Um, I jak byłyśmy w Home and... O, tu mam napisane. Home and New. E, w ogóle jest masa cudnych rzeczy, no masa cudnych, ale e, takich, co by się mogły rozbić, jakbym brała ze sobą. Wam pokazywałam. E, siostra kupiła piękne tam kieliszki wtedy wielkości wazona, z których później mnie upijała. E, a mnie się spodobało od razu to. I moje poprzednie w ogóle taki zestaw właśnie do kuchni też był z Home and New, ale już go tak styraliśmy, że musiałam go wyrzucić. Ale jak zobaczyłam z awokado, to widziałam, że chcę ten zestaw. I jeszcze był na redukcji do tego. Także siedemnaście pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent redukcji, przepiękny. Również siostra mi kupiła.
Ale no, więc bardzo się cieszę, bo mam nowy, bo już ten, co mam, też już jest taki, wiecie, zmęczony. E, I tylko chciałam pokazać, jeżeli dla dzieci szukacie fajnego zestawu na jesień, czapkę z e, kominem, bo w Smyku też, e, jak byliśmy, to moja siostra mu kupiła, ciocia kupi. Czapeczka z dinozaurami, sam sobie wybrał, ale takie, jest tak fajna i taki fajny materiał. I ten komin mi się tak mega podoba, taki duży, wiecie, że więc jak go się zakłada na szyję, to jego jest tak dużo. Ja, ja chyba nigdy nie miał zwykłego szalika, tylko zawsze moja mama mi przysyłała zawsze kominy dla niego i on, on tak fajnie komin wygląda, jest dużo wygodniej. Także jakbyście szukali, to są super zestawy. Chyba były trzy, trzy nadruki w Smyku. E, więc to jest, są rzeczy takie niekosmetyczne. Jestem mega zadowolona. E, zwłaszcza z tej sukienki i z tych, nie, z tych swetrów najbardziej, z tego swetra, po prostu ja tyle na niego czekałam. Teraz jeszcze pokażę Wam kilka tu kosmetyków i takie gadżety. E, zacznę może od lunchboxa. E, nie wiem, czy ktoś obserwuje taką e, youtuberkę, to jest dietetyczka Marcia, chyba taki jest kanał. E, I ona tam właśnie ma swój sklep również. Jakieś tam gumy ma treningowe, ale właśnie seria Foodies. Mają lunchboxy, jakieś talerze, takie wiecie, e, i miski akacjowe, jakieś bambusowe, e, kokosowe i takie rzeczy. I tak mi się ten lunchbox strasznie spodobał. Ja używałam codziennie do pracy lunchboxów. E, I podobny widziałam w Tesco, ale taki, wiecie, taka mega tania wersja, z tako, ta guma była taka w ogóle śmierdząca. I tak wygląda, strasznie mi się podobał. On jest cały bambusowy. I właśnie ta gumka jest fajna, bo to jest taka, wiecie, prawdziwa gumka. A tamta była taka, wiecie, taka, no taka zwykła guma, po prostu taka. Mm. Więc bardzo się cieszę, będę miała do pracy na lunch. I często robię jakieś promocje, więc można kupić troszkę taniej. E, więc taki lunchbox. E, wrzucałam Wam na Instagrama, bo moja siostra robiła zawieszkę em, dla adresówkę dla mojej teściowej psa. E, I wspominam o tym, moja siostra, no to jest tak piękne rzeczy, naprawdę, jak wejdźcie sobie na Instagrama, jeżeli szukacie czy bryloczka, czy e, właśnie dla pieska, kotka, czy innego zwierzaczka, zapakowała tak ładnie, bo <laughs> narzekałam, dlaczego mi tak nie zapakuje, to też mi zapakowała. To jest moje, to jest dla teściowej. To jest tak piękne w ogóle. E, I mi, ja poprosiłam ją właśnie, że mi zrobiła bryloczki, bo e, widziałam, że robi dla, w kształcie monstery. I tak fajnie to wyglądało, więc zrobiłam mi dwie. Takie sobie kolory wybrałam. Jedna taka letnia, różowo-pomarańczowa, to jest właśnie bryloczek, a druga taka, ona jest taka trochę przezroczysta, z takimi zatopionymi złotkami. W ogóle takie cuda, co ona zatapia w tym, jakieś suszone, różne jakieś kwiatuszki, muszelki, to wygląda jak piasek i no po prostu Nie wiem, nie wiem jak to robi, bo nie widziałam, ale wygląda cudnie. A drugie to jest dla mojej teściowej, dla jej psa. W ogóle to były takie małe przysmaki dla psa. E, I wybrałam taką trochę, wiecie, żeby pod, pod kolor sierści było. <laughs> um, I tu jest, proszę, kosteczka i tu jest Harry. No przepięknie. I z drugiej strony jest numer telefonu. Musiałam się ewakuować z sypialni, ponieważ mój syn stwierdził, że on musi się bawić na mojej toaletce, bo to jest jego ulubione miejsce do zabawy. Um, także z kosmetykami przyszłam już na dół. Um, coś, co zamówiłam, co miałam kupić, dwie rzeczy były na mojej liście z Fluff do kupienia w Polsce i to był kamień, który już Wam pokazywałam. Um, I nie wiem dlaczego zapomniałam, że jeszcze chciałam kupić S P F. I przy pierwszym zamówieniu zapomniałam, e, a ktoś mi dał cynk, pozdrawiam, e, że była jakoś pod koniec mojego wyjazdu właśnie była promocja na stronie Fluff, bo ja kupowałam wcześniej na Cocolita, było pięćdziesiąt procent na wyprzedaży, także i akurat na tym story, które mi wysłała, było ten S P F i sobie <laughs> przypomniałam o nim. Chciałam bardzo kupić ten S P F trzydzieści serum, więc super, bo na do bardzo dobrej promocji kupiłam. I już stwierdziłam, że jak już kupiłam jedną rzecz, wiecie, płacę za dostawę, to dorzucę coś tam. Kupiłam jeden krem do ciała, ponieważ miałam już em, jogurt, śmietankę, a tego jeszcze nie miałam. I to jest o zapachu e, smoczego, smoczy owoc i tu jest woda kokosowa i e, woda brzozowa. Także podobno one są fajne. Moja mama któryś ma, tylko nie ten zapach akurat, ale właśnie tą, ten krem do ciała, więc te dwie rzeczy sobie zamówiłam i tu ktoś mi wrzucił, nie wiem, moja siostra czy moja mama, pewnie moja siostra, bo kiedyś ona mi wrzucała właśnie dokładnie ten, czekoladę do kąpieli. Tu jest piernik, więc przygotowujemy się do zimy i on był bardzo fajny, bo właśnie ten już miałam. I siostra też mi dała dwa balsamy, więc mam tyle, bo tutaj akurat przyniosłam sobie, żeby sobie schować. Kupiłam sobie ten słoiczek, znaczy nie, to siostra mi kupiła ten słoiczek, ale jeszcze dała mi taki z przyjaciół balsam. E, mam nadzieję, że będzie fajny, ponieważ ten z Harry'ego Pottera był super. Ostatecznie miałam już tyle balsamu, że w końcu nie kupiłam kolejnego Harry'ego Pottera. I ten jest o zapachu pomarańczy, więc zobaczymy. Ja bardzo dużo w pracy zużywam właśnie balsamu, na co dzień nie używam, wiecie, kolorów. Um, I jeszcze z Isany to i będzie z peelingiem, widzę. Nie, um, nie umiem po niemiecku, ale ewidentnie tu jest napisane, że jest peeling i tu jest kokos i wanilia, więc może być naprawdę super. E, I tu jeszcze pewnie moja mama mi wrzuciła jeszcze żel pod prysznic karmelowy, um, soft caramel, więc pewnie będzie... A, otworzę. Zobaczymy.
O, wow, dobra. Bardzo fajny. <laughs> Ja lubię takie rzeczy, dobrze o tym wiecie. Więc kilka dosłownie jeszcze kosmetyków wpadło, bo będę na pewno zamawiać coś z Fluffa, z tej strony, na której ja zamawiam, bo będę chciała komuś coś jeszcze w prezencie też kupić, więc przy okazji, wiecie coś, jak coś będę potrzebować, to dokupię, bo w sumie mogłam zamówić też w Polsce jakiś serum, bo nie mam w zapasie żadnego, a jestem w połowie, więc pewnie sobie kupię jakieś serum. Mam nadzieję, że coś sobie tutaj wypatrzyliście. Dajcie znać, czy jest coś fajnego z Fluffa, co jeszcze nie mam, a jest godne polecenia. Więc yy, dobra, rozkładam wszystko i musimy jakiś obiad w ogóle zrobić. Otworzyłam ten krem czekoladowo-orzechowy z All Nutrition Nut Love i to był jednak błąd. To wszystko ja zjadłam łyżką, także i tak się opanowałam. Jest takie dobre. Myślałam, że to um, Raffaello jest pyszne, ale to jest jeszcze lepsze i to jest dużo większe. Także nie polecam kupować, bo nie wiem, czy to w ogóle wyląduje na czymś oprócz po prostu e, łyżką w buzi. Em, więc chyba proszę Adama, żeby po prostu to schował i nie mówił mi gdzie. <laughs> I wyciągał na specjalną okazję. Jak się składa jacuzzi, to jest tyle miejsca się nagle robi. Oczywiście poznajcie panów z Krakowa, dalej z nami są. E, mamy nadzieję, że będzie w przyszłym tygodniu dosyć fajna pogoda, bo zaprosiłam teściową e, na... Myślimy na grilla, żeby zrobić jeszcze jednego grilla w tym roku. A ten grill widzicie, jak już wygląda, ale chcemy się w tym roku go pozbyć i kupić nowy na przyszły. Um, także mam nadzieję, że zrobimy grilla. Tu Liam się bawi w piaskownicy i jest zjeżdżalnia. Um, ale jak nie ma tego jacuzzi, to jest to tyle przestrzeni, bo normalnie to jest większa, większa część, nie chcę powiedzieć większa połowa, zajęta przez to, więc przydałby się ten ogródek troszeczkę większy. Udało mi się nadrobić już całego YouTube'a, bo nie oglądałam nic, jak byłam w Polsce. E, także jestem już na bieżąco, właśnie oglądałam vloga u Sylwii S, bo jest teraz na urlopie, e, w pięknym miejscu w Walii, więc trochę zazdroszczę, ale jeszcze w tym miesiącu jedziemy na taki weekend razem, zostajemy na noc, em, także taki mini, mini jeszcze urlop przed nami. Więc muszę y, dobrze zaplanować, gdzie będziemy jechać, bo tam jest kilka miejsc um, wokoło, gdzie można gdzieś coś zwiedzić. Tam jakieś groty są, coś tam. Więc bardzo się cieszę, że mam na co jeszcze czekać, taki mini urlopik w tym roku. A dzisiaj już Wam bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczenia już w kolejnym vlogu, bo jutro też będę kręcić, więc niedługo się pojawi kolejny. Pa!